Ja wiem, moi drodzy, że dziwnie to wygląda, takie dziwne ujęcie, ale uwierzcie mi, nikt nie umarł, wszyscy żyją, wszystko jest ok. Po prostu kopiemy sobie taki dołek. Cześć moi drodzy, witamy Was bardzo serdecznie w siódmym dniu prac nad naszą szklarnią. W tej chwili jesteśmy w trakcie uzupełniania już wnętrza szklarni ziemią. Jeżeli nie oglądaliście poprzedniego odcinka, zapraszam Was serdecznie do obejrzenia. Link w opisie. Teraz tak pokrótce. Pod spodem jest przekompostowany obornik, na to przywozimy sobie tutaj ziemię, uzupełniamy, rozgrabiamy, żeby już wszystko było wypełnione. Oczywiście te miejsca, gdzie wykopywaliśmy wcześniej darń, tutaj przed szklarnią, dookoła szklarni, te będą też uzupełniane, także trochę jeszcze pracy nas czeka, ale robota idzie w miarę ok. A ziemię do szklarni pozyskujemy tutaj z tego miejsca, no niedaleko, kawałeczek musimy ją po prostu przewozić. Tak, takie miejsce sobie wybraliśmy tutaj na kopanie tej ziemi. Ziemia jest fajna, tylko tyle, że no, ten wysoki stan wód tutaj po prostu powoduje, że bardzo szybko nabiera się ta woda. No ale tak jak mówiliśmy już wcześniej, to w tym miejscu będziemy planowali za jakiś czas budowę oczka wodnego, więc niech już sobie tutaj ta woda napływa, może sobie się już nawet uzupełnić <laughs> do pełna, to nam w żaden sposób nie przeszkadza, bylebyśmy zdążyli tutaj trochę tej ziemi jeszcze sobie podebrać. Rozpadało się, ale udało nam się skończyć zaplanowaną dzisiaj pracę. Jest cała szklarnia uzupełniona ziemią i jeszcze też udało nam się poprzywozić tutaj, obsypywać ten cokół dookoła. Już nie rozgrabiamy tego, bo deszcz zaczął padać. Właśnie zwinęliśmy szybko manatki i lecimy do domu odpoczywać. Jutro dalszy ciąg prac. Wybaczcie, już tak nagrywam teraz z komórki. Pewnie się strasznie trzęsie. Tak wygląda dół, który wykopaliśmy, żeby pobrać ziemię. No, całkiem sporo tego jest. Woda się zbiera. No to nic, to do zobaczenia jutro. Dzień ósmy. Dzisiaj zajmujemy się tylko i wyłącznie przecinaniem sobie wszystkich kantówek na odpowiednią długość, odpowiednie tam zacięcia i tak dalej. Także dzisiaj taki dzień tutaj na miejscu, na gospodarstwie, a jutro zabieramy się za montaż konstrukcji.
Dzień dobry w dziewiątym dniu prac. Wczoraj przygotowaliśmy sobie całe drewno na konstrukcję, oprócz konstrukcji dachowej, bo to będziemy jeszcze, na pewno dzisiaj nie uda nam się całej konstrukcji postawić, dlatego to sobie na spokojnie następnym razem zrobimy. I wyrównaliśmy cały teren tutaj, tą ziemię, co była nawieziona, troszeczkę udeptaliśmy, wyrównaliśmy i teraz już całkiem spoko się po tym chodzi. No, wiecie co, już tak nie, że nie obkleja tak butów, także jest już dobrze. Zaraz Wam pokażę jeszcze, jak wygląda ten wykop pod tu, gdzie wykopywaliśmy ziemię do tego. O, całkiem sporo wody nam naleciało. Taki basen nam się już zrobił. Jak widać może kamera to tak nie ujmuje, ale myślę, że jeszcze odrobinę tutaj poziom wody podejdzie, bo tak jak widać po wilgotności gruntu, to podejrzewam, że ta górka, która tam jest w rogu, jeszcze będzie też zalana za kilka dni, a może tak równo z tą górką będzie. Także tak jak widzicie, mamy dosyć wysoki poziom wody gruntowej tutaj. No, <laughs> niestety, taka to działka jest. No ale nic. My się cieszymy, bo będziemy bez problemu mogli właśnie zrobić naturalny staw tutaj, staw jeden, staw. No tak tutaj będzie oczko wodne, tam gdzieś jeszcze na dalszym terenie jakiś tam staw. No a teraz przystępujemy do wyciągania wszystkiego, całego towaru z bagażnika. No i stawiamy pierwszą belkę powoli. Także nareszcie ta praca, którą tygryski lubią najbardziej.
Niestety i akumulatory we wkrętarkach, i akumulator w kamerze. Już się powoli wszystko skończyło w sumie, nie kończy, tylko skończyło. Już nie mamy czym pracować. Nasze akumulatory też już na dzisiejszy dzień wyczerpane. To, co Wam nie pokazywaliśmy na filmie, dołożyliśmy jeszcze tutaj takie dodatkowe wsporniki. No, ale to są elementy też konstrukcyjne, do których potem będzie poliwęglan przymocowany, czy w chwili obecnej no folia, tak? Bo u nas to będzie, ściany będą foliowe na dzień dzisiejszy, a potem będziemy to z czasem kiedyś tam kiedyś wymieniać na poliwęglan, ale to wszystko zobaczycie na pewno w dalszych, no tutaj w dalszych relacjach z tej pracy. Tak to się na chwilę obecną prezentuje. Tutaj jeszcze są trzy belki, których nie udało nam się zamontować. Zamontowaliśmy też takie zastrzały. Jeszcze też nie są wszystkie. Jeszcze będziemy tutaj dokładać po na przykład tu będzie zastrzał, o, w ten sposób i tam z tamtej strony, także jeszcze też nie mamy wszystkich zastrzałów zamontowanych, ale konstrukcja już w tej chwili stoi naprawdę bardzo stabilnie, bardzo solidnie. Już można się tutaj no, spokojnie, nie musimy się już obawiać, że cokolwiek temu będzie w tej chwili zagrażało, także no, na dzisiaj pracę kończymy, ale to jeszcze na pewno nie koniec tego odcinka, także zostańcie dalej. No bo jeszcze tutaj pracy, a pracy pozostało w tworzeniu tej konstrukcji. 10. dzień prac nad naszą szklarnią, choć trudno nazwać to dniem pracy, bo ja tu dzisiaj w sumie jestem bardziej, żeby <laughs> pościemniać. Nie, no żartuję, coś tam porobię, ale nie mam zaplanowanych jakichś wielkich robót na dzisiaj, natomiast chciałam tak, wiecie, tam dokończyć to, co się da, bo jeszcze czekamy na część materiałów. Dzisiaj po południu prawdopodobnie kurier przywiezie jakieś tam jeszcze kątowniki i tak dalej, co nam brakuje, pozamawiałam. No i będziemy kończyć na pewno już lada dzień całą konstrukcję. Natomiast dzisiaj tylko to, co tam, wiecie, takie luźne, luźne belki, które zostały, chciałam przytegocić chociażby po to, żeby po prostu nie leżały luzem, no bo jak leżą luzem, to kuszą. No i w końcu <laughs> zabiorę się też za rozścielenie tej słomy, którą już dawno temu przywiozłam między truskawkami, żeby już tam było wyściółkowane, bo cały czas jeszcze się za to nie zabrałam. Ale teraz na chwilę usiadłam tutaj i słucham tego koncertu ptasiego. Niesamowicie ptaki nadają dzisiaj.
No, takiej ptasiej muzyki to można by było słuchać godzinami. Dobra, zabieram się do roboty i potem Wam co nieco opowiem o tej szklarni, bo tam się parę różnych takich pytań pojawiło, także może tak troszeczkę technicznie wytłumaczę co i jak. Zamocowałam sobie wszystkie te dodatkowe podpory. No one są ze względu na to, żeby cała konstrukcja była mocniejsza, ale i też po to, żebyśmy mogli potem montować po prostu czy płyty z poliwęglanu, czy tak jak teraz będzie tutaj folia. Teraz widzicie, już przymierzyłam sobie też mniej więcej deski, które będą wyznaczały mi ścieżkę w środku. Może troszeczkę jeszcze węższą zrobię, zobaczę, jeszcze się nad tym zastanowię. No, całkiem sporo miejsca, całkiem spore te grządki wychodzą. I teraz troszeczkę Wam opowiem o samej tej konstrukcji, o wymiarach, no, żebyście mieli po prostu też pojęcie, jak to mniej więcej wygląda, jakie to mniej więcej jest duże, tak? Więc tak, na szerokość szklarnia ta będzie miała 2,5 metra, a po długości ma 4,28 dokładnie w tej chwili. Czemu takie wymiary? No, takie wymiary ze względu na materiał, który mieliśmy i też ze względu na to, że takie są wymiary standardowo te płyty poliwęglanowe, takie ogólnie dostępne. One mają szerokość 105 cm, a wysokość tam od 200 wzwyż różnie, nie? Jak kto sobie zamówi. A więc projektowałam to tak, żebyśmy mogli swobodnie sobie tutaj między jednym a drugim przęsłem, tak, między tym a tym drugim przęsłem, wstawić sobie płytę z takiego właśnie poliwęglanu. O, jeszcze trochę muszę miarę rozciągnąć. Tak, żebyśmy spokojnie mogli sobie tutaj taką płytę z poliwęglanu kiedyś ustawić. Oczywiście tutaj mamy liczone właśnie od środka każdej tej kantówki. I teraz trochę o tych kantówkach. To są kantówki sosnowe i też chyba świerkowe. Drewno jest mieszane. To jest, wiecie co, pan, który tam sobie jakąś budowę robił, po prostu pozostawały mu z budowy kantówki i mogliśmy je kupić w sumie w bardzo, bardzo, bardzo atrakcyjnej cenie. Także już z myślą o jakiejś konstrukcji typu właśnie jakaś wiatka czy szklarnia zakupiliśmy to już dużo wcześniej. I te kantówki mają, one nie są super równe wszystkie. One mają tak około 8,5, 8 tam z paroma, no niecałe 9 centymetrów, tak, na 6,5 około centymetra.
6, 6,5, różnie, po prostu są to kantówki no nie tak super dokładne, jeżeli chodzi o wymiary. Od 6 do 6,5, no różnie. Teraz nie będę Wam każdej kantówki mierzyła, oto ta zobaczcie ma prawie 9 na szerokości. Podwalina była ustawiana na sztorc, czyli tą szerszą stroną wzwyż, tak? Czyli jest 9, no te 8,5 cm jest tutaj podwalina ma wysokości. No tak po prostu wychodziło konstrukcyjnie lepiej, żeby to potem wszystko nam się spasowało. Co jeszcze do tej samej tej konstrukcji? No ona jest tak stabilna, że tutaj spokojnie <laughs> można by było z tego domek zrobić. My oczywiście to przeznaczamy na szklarnię tutaj, wiecie, no nie będzie żadnego wielkiego obciążenia na tym wszystkim. Oczywiście tutaj jeszcze przyjdzie na tą całą konstrukcję ukośny, dwuspadowy dach, ale to zobaczycie dopiero prawdopodobnie w następny czwartek, jak nam się uda z tym wszystkim uwinąć. Jeszcze co musimy dorobić do tego wszystkiego, to widzieliście, że już dawaliśmy takie zastrzały tutaj, takie wsporniki, które stabilizują całą tą konstrukcję dodatkowo. No one bardzo to wszystko naprawdę dobrze spinają. Brakuje nam jeszcze, musimy jeszcze dorobić 8 takich wsporników. Jeszcze w każdym tym rogu i tutaj w tym rogu. Tu przy tych środkowych wspornikach nie będziemy ich dawać. I tak się zastanawiam, chyba tutaj też sobie damy spokój z tym. Zobaczymy, dorobimy te zewnętrzne i prawdopodobnie już wszystko będzie tak stabilnie stało, bo już w tej chwili są minimalne tylko ruchy tego wszystkiego, także one, te dodatkowe wsporniki tutaj po tych rogach będą chyba tylko tak pro forma bardziej. No, także tak to jest przemyślane. Łączenia są na kątownikach i te kątowniki, jak się przypatrzycie, to one też są każdy tak naprawdę, słuchajcie, z innej, jak to się mówi, parafii. Są takie i takie. I tutaj są takie, które są szersze zdecydowanie niż te kantówki, które mamy, tak? Tutaj macie taki kątownik, tutaj, no to chyba są akurat takie same. Kątowniki też po prostu są z resztek, <laughs> które mamy, czy tam dostaliśmy od kogoś i tak dalej. Także część kątowników jeszcze właśnie zamówiłam, domówiłam, bo będzie nam brakło. Tutaj te wsporniki, które dzisiaj Tą resztę montowałam. One są na takich w tej chwili kątowniczkach tutaj zamocowane, ale zobaczcie, tylko z jednej strony to mocowałam. Myślę, że dołożę tutaj jeszcze po prostu z tej i z tej strony. Zawsze to, wiecie, będzie dodatkowo jeszcze tam spinało to wszystko. Ach, to nie są jakieś duże koszty, te kątowniki, to sam jest, wiecie, groszowe sprawy tak naprawdę, więc nie zaszkodzi ich tutaj dołożyć. Jakby ktoś się chciał bawić, to jasne, że to wszystko na pewno fajniej by wyglądało i też byłoby pewnie no, jeszcze stabilniejsze, gdyby zrobić takie, wiecie, wszystkie ciesielskie nacięcia i tak dalej. Tak samo przy tych naszych zastrzałach, nie? Tak naprawdę to każdy ten zastrzał powinien mieć tutaj w belce zacięcie i on nie powinien być cięty na 45 stopni, tylko na troszeczkę więcej i wpasowywać się w to zacięcie tutaj. My nie jesteśmy stolarzami, więc już się nie bawiliśmy w takie rzeczy. To wiecie, to sobie można robić, jak ktoś ma odpowiednie narzędzia do tego wszystkiego, umiejętności. My to robimy po prostu wszystko na kątownikach, a te wsporniki, te zastrzały tak zwane, one faktycznie tutaj pomagają, mimo tego, że są tylko złapane na takie długie wkręty, to są bodajże, z tego co pamiętam, 120. On sobie wchodzi tutaj kawał, kawał w tą belkę i to naprawdę tutaj mocno stabilizuje to wszystko. Jeśli macie jeszcze, aha, może tak, jeszcze drzwiczki. Drzwiczki zaplanowałam 80 cm szerokości. Tak, one są dosyć duże. No, spore są te drzwiczki, ale wiecie co, no wygodniej na pewno będzie tutaj wjeżdżać jakąś taczką, człowiek się nie będzie przeciskał, nie będzie sobie rąk ranił tutaj trzymając rączki od taczki, żeby można było swobodnie wjechać, także to ma być wygodne, nie? I co Wam jeszcze nie powiedziałam? Aha, o wysokości. Wysokość tej całej w tej chwili konstrukcji, czekajcie, to jest tak, ta belka ma 190, te belki, nie? Tutaj te mają długość 190, więc musicie sobie doliczyć jeszcze te 16 centymetrów, no bo tu jest, no więcej, bo to jest no 8,5 i tutaj 8,5, więc w tej chwili no jest to bardzo wysokie, ale celowo tak robimy, no bo i tak jeżeli będziemy poliwęglan kiedyś na to kupowali, no to ta długość poliwęglanu tak czy siak jest 2 metry, więc a kantówki mieliśmy 2,5 metrowe.
Więc po obcinaniu tych tutaj końcówek z każdej tej belki zostały nam akurat 60 cm właśnie na to, żeby zrobić te zastrzały, żeby uciąć je pod kątem 45 stopni. Więc jakby się już nie, żeby nie marnować materiału, jest ta szklarnia, czy tam będzie, bardzo, bardzo wysoka. No ale wiecie, zawsze można sobie czy tam jakiegoś wino, jakąś winorośl tam w środku puścić, czy też pomidory jakieś faktycznie postarać się, żeby one tam sobie wysoko nawet rosły. No kto wie, do czego my tam kiedyś to będziemy wykorzystywali. W każdym razie na pewno też jak im jest wyższa, tym większy jednak ten przepływ tam powietrza. Nie będzie się to tak kisiło jak w takiej małej, tak jak w tym tunelu foliowym, który mamy w ogródku przydomowym. Drzwiczki, tak sobie myślę, że z jednej strony prawdopodobnie zrobię na całość, a z drugiej strony chyba zrobimy z takim, wiecie, na pół dzielone, z tym, że ta górna część będzie troszeczkę mniejsza, nie? Że takie, wiecie, że będzie można takie okienko sobie tutaj po prostu z góry otworzyć. No, tak myślę, że tak to wykombinujemy. Także no, na chwilę obecną pracę przystopowały. No, czekamy na resztę materiałów, musimy dokroić sobie tą całą konstrukcję dachową. No i pewnie lada dzień bierzemy się dalej do tej pracy. Aha, tych ścieżek to tak wiecie, na razie jeszcze tylko po prostu sobie tak ułożyłam, żeby mniej więcej widzieć, jak to się będzie prezentowało. Nie robię, myślałam, że może teraz w tym czasie, kiedy nie budujemy, zajmę się robieniem tej ścieżki, ale to jeszcze nie teraz, bo przy konstrukcji dachowej, wiecie, przy stawianiu tam drabiny w środku i tak dalej, jednak lepiej będzie, gdy nic tutaj nie będzie nam przeszkadzało, nic nie będzie leżało nam na drodze tutaj. No a jeśli chodzi o to nasze oczko wodne, no to poziom wody w sumie niewiele się, wiecie, podniósł od tego, co ostatnio Wam pokazywałam. Wygląda to mniej więcej tak samo. Tam właśnie myślałam, że ta górka, która jest tu w rogu, że to będzie zalane wodą, jak następnym razem, czyli teraz jak przyjechałam, ale nie podniósł się, więc w sumie jestem zadowolona, że wyżej ta woda nie idzie, bo to znaczy, że aż tak tragicznie nie jest, że jednak mamy tutaj te pół metra, powiedzmy, w miarę suchości gruntu, w tym takim, no powiedziałabym najbardziej, no jednym z najbardziej newralgicznych miejsc, bo to jest jednak Tutaj takie no, jedno z najniższe chyba miejsce na całej tej działce, oprócz tego, co tam przy borówkach, ale tam już spadek jest też do rzeczki, więc to jakby się no nie liczy, nie, do tego. Także tak. A z oczkiem wodnym to jeszcze będziemy tam, wiecie, jakiś pewnie coś zrobimy, żeby, bo na razie tutaj nie widzę, żeby żaby się jakoś tu specjalnie pchały do środka, ale myślę, że tak czy siak zrobimy na pewno jakiś jeden brzeg taki z, wiecie, z takim rantem, żeby w razie czego mogły sobie wychodzić na zewnątrz, żeby nie było problemów, żeby tam się nie potopiły. Czy żaby, czy jakieś jaszczurki, czy jakieś ptaki, czy nie wiadomo co. No, trzeba dbać o te nasze zwierzątka tutaj w okolicy, żeby też im się dobrze działo. Także tak. Na dzień dzisiejszy prezentuje się to wszystko w ten sposób. Ja jestem zadowolona, naprawdę udało nam się zrobić kawał dobrej roboty. I tak jak mówię, jeszcze jak macie jeszcze jakieś pytania co do tego wszystkiego, to piszcie śmiało w komentarzach, postaram się na wszystkie Wasze pytania odpowiedzieć i wyjaśnić, co tam jeszcze jest niejasne. Także dzięki za oglądanie, dzięki za wszystkie komentarze, za wszystkie łapki, za wszystkie nowe subskrypcje. Trzymajcie się i do zobaczenia następnym razem. Pa, pa!